Będziemy musieli zarekwirować część waszych zbiorów.
Tak jest, wasza ekscelencjo.
Wiem, że wiele wam w spichrzach nie zostało, ale żołnierz też człowiek i jeść musi, prawda? To ile wieś da żyta?
I ile powiecie, wasza ekscelencjo?
Spójrz mi na ręce. No spójrz! Widzisz te odciski? To nie są ręce żadnej ekscelencji, tylko rolnika. Więc rozmawiajmy jak chłop z chłopem. Ile możecie dać?
Czterdzieści korców. Byłoby więcej, ale nasi, to, to jest Temerczycy, wcześniej już zabrali i...
Dacie trzydzieści i też będzie dobrze. No, przybijmy targu. Spodziewam się transportu niedługo.
Dziękuję. Pięknie dziękuję.
Poza sołtysem wzywałem to tylko kowala Wiliego. Krasnoluda. Trochę jesteś na niego za wysoki.
Ciężko odmówić ci racji.
Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Wadgern. To tłumaczy, czemu nie słyszałem kroków. Czego tu szukasz?
Yennefer z Vengerbergu. Gdzie pojechała?
To tajemnica wojskowa.
Nie wywaliłeś mnie jeszcze za drzwi, nie wezwałeś straży, czyli złożysz ofertę.
Gdzieś w okolicy zaląkł się gryf. Zabij go, a wtedy zobaczę, co da się zrobić.
Czemu tak ci zależy na tym gryfie?
Bo zależy mi na ludziach. Ta bestia zabiła już dziewięć osób, w tym kilku moich żołnierzy. Żeby ją utłuc, musiałbym wyprowadzić cały garnizon, przeczesać las, puścić nagonkę. A to niemożliwe.
A co, za duża fatyga?
Nie, za duże ryzyko. Nie mogę rozpraszać sił. Wojska temerskie zostały rozbite, ale ludzie tylko czekają, żeby chwycić za broń. W sprawie gryfa mogę więc albo siedzieć z założonymi rękoma, albo nająć profesjonalistę.
Umowa stoi, ale nim zacznę, parę pytań. Wiesz, gdzie gryf może mieć leże?
Z początku trzymał się Lisiego Boru. Wysłałem tam patrol pięciu młodych chłopaków. Dwa dni później znalazł ich myśliwy. Gdyby nie nasze blachy, nie poznałbym ich.
Od tego czasu gryf atakuje, gdzie popadnie. Na wsi, na polach, na trakcie.
Czyli porzucił legowisko. Trzeba zastawić pułapkę.
Po tonie wnoszę, że to nie będzie proste. Czego ci trzeba?
Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku. Jakiej jest płci, czemu porzucił leże?
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie. Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
Mysław. Ma chatę na południe od wsi, pod samym lasem. Pomocny człowiek. Chociaż nieco dziwny.
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak. Gryf wyczuje jego zapach z dziesięciu mil.
Sza... Szakłak. Pierwsze słyszę. Ale nie jestem jeszcze zbyt biegły we wspólnym.
Mhm. Najpierw pewnie opanowałeś podstawowe zwroty. Ręce do góry, egzekucja.
Nie, najpierw były powiedzenia. Na przykład nie igraj z ogniem. Idź do Tomiry. To zielarka mieszka przy rozstajach. Pokieruje cię.
Tomira i Mysław. Dzięki.
Ezund jak ten.
Hasło.
Nie znam żadnego hasła.
I tak tu sobie po prostu chodzicie? Ciekawe po co? Cesarskie miecze liczyć? W armii takich stawia się na szafocie.
A takich, co handlują wojskowym sprzętem?
<laughs> Widzę, że umiesz się licytować. A jak ci idzie targowanie się?
Pokaż mi swój towar.
Jak tam nastroje w obozie? Myślicie, że wygracie tę wojnę?
Aha, czyli jednak szpieg albo prowokator.
Pytam z czystej ciekawości.
Aha. No więc możesz powiedzieć tym, których to interesuje, że wojnę wygramy, a to z powodu tego, że Radowid jest pierdolnięty, o czym wszyscy wiedzą, a my mamy doskonale wyszkoloną i zaopatrzoną armię. A właśnie, chciałeś coś kupić?
Chcę, żebyś coś dla mnie wykonał. Bywaj.
Serven Weibich, Korpaila Arseriters Marv.
Nordlingu.
Serit? Serit Stalin Sean? Nie swenka fake, er Eveling Nordling badas cytuwenne.
Czego chcesz?
Anfej. Es war disete, es an morve pest, es het, tu busagani nis, inis. Gloir and Arfen. Nes disete hin, es vergach.
Chloiren Artfen.
Igloir! Evelien! Veloe! Nie bądź nierozważny. Ja!
Cesarz nas poprowadzi prosto na Novigrad.
Ależ wieje.
Ech, Elein tet atygan. En midete stuat essen Novigrad.
To twój zły dzień.
Ekemen me! Jam!
Nordlingu?
Hasło.
Nie z... A... Pokaż mi swój towar. Jak tam nastroje w ob... Pytam.
A. A.
Bywaj.
Serwe Weirich, Korwajle Arseriter zmarł. Serit? Serit Stalin Sean? Svenka Fake, Eveling Nording, Badas Cytuven Nesel. An Fake.